Piotr Adamczyk, Joanna Kulig i Iza Miko przebierac w rolach za oceanem zarabiaja fortunę. Piotr Adamczyk wśród polskich gwiazd, robiących karierę w Hollywood może poszczycić się największymi sukcesami. Zwłaszcza w sferze finansowej. Aktor doskonale wie, jak planować swoją ścieżkę zawodowa, aby kontrakty sypały się niczym z rękawa, a sumy na umowach nieustannie rosły. Gwiazdor dostaje ofertę za ofertę i niemal nie wychodzi z pracy choć wraz z żona. Karolina Szymczak od pewnego czasu zastanawia się nad założeniem rodziny, póki co nabierająca tempa kariera wydaje się bardziej pociągająca. Piotr Adamczyk i Karolina Szymczak na stale mieszkają w Los Angeles. To najlepsze miejsce do spełniania marzeń o karierze w świecie kinematografii. Ze względu na słowiański akcent, Piotr Adamczyk nie może jednak liczyć na główne role. Aktor zdaje się jednak być usatysfakcjonowany ciągłym wcielaniem się w rosyjskich szpiegów. Za drugoplanowe występy inkasuje nawet milion złotych. Piotrek jest mega. Uważam go za świetnego aktora, który jest niezwykle sprawny warsztatowo. Życzę mu powodzenia w tej Ameryce, zachwycała się aktorskimi popisami Piotra Adamczyka, Liliana Komorowska. Polska aktorka, która na co dzień mieszka w Kanadzie, w przeszłości również pełnymi garściami czerpała z tego, co ma do zaoferowania Hollywood. W U S A zagrała łącznie w kilkudziesięciu filmach. Niestety nie wszystkim Polakom za oceanem powiodło się tak świetnie, jak Piotrowi Adamczykowi. Tomasz Kot, który w ojczyźnie odnosił wielkie sukcesy, nie zdołał przenieść ich na rynek amerykański. Pandemia koronawirusa sprawiła, że projekt o wynalazcy Nikoli Tesli spalił na panewce. W związku z tym, aktor pozostał w Europie i obecnie właśnie w tym miejscu rozwija swoją karierę. Niewykluczone, że w przyszłości podejmie jeszcze próby w Hollywood. Przed laty za najbardziej rozpoznawalną Polkę w amerykańskim przemyśle rozrywkowym uchodziła piękna Iza Miko. Obecnie czterdziestodwulatka nieco zmieniła tor swojej kariery. Choć nadal mieszka w Los Angeles. Jej działalność ma miejsce przede wszystkim w sieci. Mimo to, wciąż może się poszczycić wysokimi zarobkami. Za gościnny udział w serialu otrzymuje ponad dwieście tysięcy złotych. Wkrótce szczęście może się uśmiechnąć także do Marcina Dorocińskiego. Pięćdziesięcioletni aktor za niewielką rolę w nowej części Mission Impossible otrzymał ponad trzysta trzydzieści tysięcy. W związku z faktem, że film został podzielony na dwie części, jego wynagrodzenie wzrośnie dwukrotnie. Także młodsze pokolenie aktorów robi karierę za oceanem. Zaledwie dwudziestoośmioletni Maciej Musiał po występie w Wiedźminie i serialu tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć zapracował na stabilną pozycję w Hollywood. Co jakiś czas występuje również w reklamach najsłynniejszych światowych marek.
Co stanowi dla niego dodatkowe źródło zarobku. Pierwsze miejsce w rankingu odnoszących największe sukcesy Polek i Polaków zdecydowanie należy się Joannie Kulig. Aktorka, która reprezentuje C A A, czyli najlepsza agencja aktorska gwiazd Hollywood, dosłownie przebiera w rolach. Gwiazda może sobie pozwolić na to, aby sięgać po propozycje, które najbardziej jej odpowiadają. Joanna Kulig na co dzień mieszka w Polsce, a do U S A przybywa jedynie do pracy. Za gościnny udział w jednym odcinku serialu może otrzymywać równowartość sto trzydzieści tysięcy złotych. Z kolei, za wcielenie się w jedna postać w całej serii inkasuje ponad jeden przecinek dwa miliony złotych. Oprócz tego otrzymuje wynagrodzenie z tantiem oraz może liczyć na pomoc asystenta i darmowe zakwaterowanie z wyżywieniem. To się nazywa życie.